Jeżeli masz problem z zaprogramowaniem swojego piekarnika marki Electrolux, zapraszam do oglądania. Cześć czołem, kluski z rosołem, zgodnie z zawołaniem mojego mini kanału. Uwaga! Szanowne panie, przypuszczam, że to wy oglądacie, bardzo miło mi was gościć na moim kanale. Ale może i panowie się pojawią, którzy już mają dosyć wczytywania się w instrukcję, która niestety jest fatalnie zapisana. A więc do rzeczy. Jak uruchomić tę funkcję? Włączamy piekarnik i bardzo nieintuicyjnie, strzałeczkami oczywiście w górę, dół, przyciskiem OK, poruszamy się po tym menu i wchodzimy w ustawienia podstawowe. OK. Co dalej? Ustaw plus start. Taką opcję należy wybrać. OK. I musimy mieć teraz pewność, że jak strzałeczką sobie przesuniemy góra, dół, tak, to się zmienia tak naprawdę tylko to, to na tym tle takim jaśniejszym będzie napis włączone. I zatwierdzamy OK. Potwierdzeniem jest informacja zapisano. Wycofujemy się teraz. Czyli strzałeczką przechodzimy do poziomu funkcje pieczenia. Co dalej? Zatwierdzamy sobie funkcję pieczenia. Wybieramy na przykład, niech to będzie potrawy mrożone. OK. I teraz jest kluczowy moment. Naciskamy zegareczek. W tej chwili określamy czas, jaki jest nam potrzebny na dany program. Niech to będzie 10 minut. Następnie wchodzimy jeszcze raz w zegareczek i określamy, kiedy ma nastąpić koniec tego programu. Powiedzmy, że to będzie 15 po, no czyli piekarnik musi się włączyć odpowiednio po godzinie 15, powiedzmy, że 5 po. Jeżeli to nam zniknie, naciskamy jeszcze raz zegareczek. Proszę bardzo. Raz, dwa zegareczek, trzy i teraz uwaga, blokada panelu. Naciśnij OK, aby włączyć. Naciskam OK. W tej chwili nie dzieje się nic, bo mamy godzinę 14:52, a piekarnik zaprogramowany uruchomi się o 15:05. Czy to nie jest piękne? <laughs> No dobra. Załóżmy, że ktoś coś będzie chciał nacisnąć. Co się może wydarzyć? Blokada panelu aktywna. Aby otworzyć, naciśnij zegarek i OK. Tak naprawdę, jeżeli zrobimy w ten sposób, to będziemy mogli znów przestawić te ustawienia, zmienić je. Natomiast jeżeli chcemy się po prostu, mówiąc żartobliwie, pozbyć programu, wystarczy, że przytrzymamy przycisk włączenia.
I co? I nic. I koniec. I tak naprawdę wszystko już właściwie jest wyzerowane. Czyli piekarnik w tym momencie nie jest zaprogramowany. Jeżeli go włączymy, mamy od nowa funkcję pieczenia i wszystkie opcje po kolei. No i cóż, właściwie to jest wszystko. Uważam, że opcja jest świetna, kiedy wychodzimy z domu i chcemy po prostu powrócić, mając już gotowe nasze pyszne jedzenie, a nie uruchamiać je ręcznie. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli filmik się przydał. Proszę o kciuk w górę, subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem. Życzę wielu udanych gotowań i programowań <laughs> piekarnika. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.